Witajcie! Dzisiaj mam dla was niespodziankę, ponieważ pojawią się w tym tygodniu dwa odcinki. Dostaniecie zarówno odcinek Analiza bohatera Śledzik Ingerman oraz oglądanie Jeźdźców Smoków sezon pierwszy, odcinek drugi. Ponieważ właśnie te odcinki wygrały w ankiecie na karcie społeczności. Do odcinka Q and A brakuje jeszcze trochę pytań, abym mógł go nagrać, więc jeżeli posiadacie jakieś pytanie, gorąco zachęcam do odwiedzenia karty społeczności i napisania w komentarzu swojego pytania. To będzie tyle ogłoszeń, jeżeli chodzi o mój kanał i przechodzimy do odcinka. Śledzik Ingerman, nasz pociwy grubasek. Ale czy na pewno? Dziś przedstawię wam, że Śledzik nie jest tym, kim widzą go większość oglądających film i seriale z uniwersum Jak Wytresować Smoka. Część teorii mówi, że Śledzik tak naprawdę nigdy nie wybudził się z hipnozy i dalej jest Torem Kościochrupem. Tylko w momencie, kiedy się zorientował, że jeźdźcy próbują przebudzić Śledzika, zaczął się ukrywać. I celem Tora Kościochrupa było przejęcie władzy. I mamy ku temu parę dowodów. Pierwszym z nich jest podświadomość Śledzika, bądź Tora. Śnił o tym, że będzie wodzem jeźdźców. I to nie tych, którzy znajdują się na Berk, ale również z odległych krain. Więc Śledzik podświadomie chciał rządzić wszystkimi jeźdźcami smoków. Część z was może powiedzieć, że przecież Sączysmark chciał dokładnie tego samego, ale muszę wyprowadzić was z błędu, ponieważ Sączysmark chciał przewodzić jeźdźcom z Berk i tylko dlatego, że naciskał go jego ojciec Sączyślin, że jego przyjaciele ustawiają się w kolejce po władzę. Kolejnym argumentem, że Śledzik mógł tak naprawdę się nie obudzić, jest fakt, że w odcinku Powrót Tora Kościochrupa świetnie udawał Tora po tym, jak Smark go obudził. Dodatkowo jeszcze przed wybudzeniem raz wyszedł z roli i pytał się o zat-, o zakładników. A takie pytanie nie jest w stylu Tora Kościochrupa antybohatera. Ale zostawmy już Tora. Przejdźmy dalej do faktu, że Śledzik chciał przejąć władzę nad jeźdźcami. Śledzik wiedział, że póki Czkawka żyje, nie jest w stanie przejąć władzy, a morderstwo wodza byłoby złą drogą. Postanowił więc postawić na coś zupełnie innego, a dokładniej na odkrywców. W odcinku Wielcy Słudzy Ingermana dowiadujemy się, że Śledzik uczy dzieci tak zwanych odkrywców. Szykuje ich, aby kiedyś zajęli miejsce jeźdźców. Jak dowiadujemy się w całym odcinku pod sam koniec, Każdy z odkrywców to Ingerman. Dodatkowo Śledzik twierdzi, że oznaka Gronkla jest najważniejsza, maskując to słowami najfajniejsza. Wiemy również, że tę oznakę jest bardzo ciężko zdobyć, co utwierdza nas, że Śledzik uczył ich czegoś ważnego, być może dla siebie samego. Patrząc na to, że odkrywcy zastąpiliby jeźdźców, a Śledzik to ich rodzina i to starsza rodzina, mógłby ich w pewnym stopniu kontrolować. I tak mógłby przejąć władzę. W tym odcinku też lot na wyspę Demilionów musi mieć jakiś ukryty sens, ponieważ Śledzik bardzo się zasmucił, jak dowiedział się, że jego rodzina przelewała krew smoków. Ale przecież rodzina wszystkich na Berk to robiła, więc to trochę podejrzane. A wy co sądzicie o tym, czy Śledzik dla was zachował się również podejrzanie, czy jednak jego zachowanie nie wzbudziło u was żadnych podejrzeń? Podzielcie swoją opinią w komentarzu. A jeżeli uda się wam wbić tutaj czterdzieści łapek w górę, to ja zabieram się za nowy odcinek. Pamiętajcie również o odwiedzeniu karty społeczności, ponieważ tam znajdują się ankiety na kolejne odcinki. Jeżeli udało wam się dotrwać do końca odcinka, napisz w komentarzu śledzik, a na pewno przypnę ci serduszko. Siema, na razie.